Jeżeli jesteś osobą samotną i niecierpliwie wypatrujesz związku, miłości, szukasz na szybko, spójrz na tą talię, poczuj, czy to jest dla ciebie. Możesz włączyć pauzę, skup się, poczuj. Jeżeli czujesz, że ta talia chce do ciebie przemówić, to posłuchaj mojej rady, mojego ostrzeżenia. Siódemka mieczy. No jednak coś z ostrzeżeniem będzie. Słuchaj mnie, będzie jakaś osoba, myślę, że do trzech miesięcy ona się pojawi, która będzie cię chciała okłamać, jeśli chodzi o miłość. Będzie prawdopodobnie podawać się za kogoś innego. Jeżeli w internecie poznasz kogoś, naprawdę uważaj, bo możesz być tutaj skrzywdzony. Także ja nawet mówiąc to, to ja czuję, że i tak nic z tego nie będzie. Mamy tu siódemkę kielichów. To jest karta raczej mm, zastanawiania się nad tym, co można by było zrobić, jaka to piękna okazja i w ogóle cuda bajki na patyku, ale jednak nic nie zrobisz w związku z tym. Ale co niektóre osoby, które bardziej lubią takie ekstremalne y, znajomości, to może jednak się pokuszą. Na końcu jest arcykapłanka, to jednak ta znajomość, powiedzmy, nazwijmy tą znajomość, wyniesie ciebie na wyższy poziom. Jakaś starsza kobieta, jakaś pani, może być matka, ona cię właśnie naprowadzi na dobrą drogę, nauczy cię, odkryje dla ciebie tą tajemnicę, właśnie, że ta osoba coś skrywa, że są jakieś sekrety i ty sobie dasz spokój z tą osobą. Buziaki.